Hello moi kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na tym kanale. Zauważyć, vlogmasy w tym roku nie będą pojawiać się systematycznie, nie będą one codziennie, a to dlatego, że jestem po prostu w klasie maturalnej. Przyszłam też jakiś czas temu na edukację domową i nie ukrywam, że ten czas, który w tamtym roku poświęcałam na nagrywanie czy na montowanie, wolałabym po prostu trochę inaczej spożytkować. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, wiecie, o co mi chodzi. Może za rok się uda, może za rok się uda, jak już będę po maturce, będę miała pewnie trochę, chociaż w sumie nie wiem, będę na studiach, więc nie wiem, jak będzie wyglądać moje życie za rok, ale póki co te vlogmasy będą, ale nie będą one codziennie, także mam nadzieję, że jak najczęściej uda mi się nagrać coś. Dzisiaj jest bardzo fajny i ciekawy dzień, także stwierdziłam, że dobra, nagrywamy vlogmasa. Bardzo dużo się pozmieniało od ostatnich vlogmasów. Zmieniło się też na pewno to, że nie mam w ogóle żadnego kalendarza adwentowego, co jest totalnym po prostu... Nie będę tego nawet komentować. Ja uwielbiam kalendarze adwentowe. Zawsze cieszyłam się jak dziecko. Zresztą widzieliście w tamtym roku po prostu, jak otwierałam jakiekolwiek okienko, to ja po prostu byłam cała po prostu szczęśliwa i podekscytowana. Stwierdziłam, że w tym roku sobie poradzimy bez kalendarza adwentowego, więc te vlogmasy traktuję naprawdę jak takie typowe, luźne vlogi. Póki co wyglądam w ten sposób, już się w miarę ogarnęłam, powiedzmy, bo i tak no nie wyglądam jeszcze. <laughs> Ale co, dobra, idziemy zrobić sobie jakieś śniadanie. Ostatnio w ogóle mam fazę na jakieś dobre śniadanie, bo przez ostatnie parę tygodni, miesięcy nawet bym powiedziała, jadłam na przykład płatki z mlekiem albo jakieś takie, wiecie, serki, deserki i w ogóle. Także ostatnio mam fazę na jakieś owsianki znowu, naleśniczki, jakieś takie srutututu. Także idziemy sobie coś zrobić do jedzenia. Czy w ogóle nie przeczytałam tego przepisu i okazało się, że to jest na nie wiadomo ile naleśników i mam całą górę i jeszcze tam się smażą. Ale już sobie przygotowałam mniej więcej swoje jedzonko, więc zaraz będziemy jeść i będziemy lecieć i robić różne rzeczy, bo dzisiaj jest bardzo fajny dzień. One są cytrynowe, dodałam sobie do nich mango, banana, trochę skórki z cytryny, migdały. Tutaj mam jogurt naturalny i jeszcze polałam je miodem. W ogóle uwielbiam pancake'i z miodem. Serio, mogłabym po prostu jeść same pancake'i z miodem. Dobra, będziemy robić test, bo ogólnie ja jestem wybredna, jeśli chodzi o naleśniki, bo one nie mogą być za suche, muszą być takie fluffy. No, wtedy jest w porządku. Muszą być takie właśnie wilgotne, nie mogą być suche, a często wychodzą suche.
Mega, mega dobre. Przypomniało mi się, ale mi się buzia świeci tutaj. Podam Wam przepis oczywiście w opisie, bo zawsze mnie prosicie o przepisy, żebym podawała. Także wrzucę Wam linka. No. Dobrze, będziemy się teraz ogarniać, bo dzisiaj jest super dzień, mamy dużo do roboty, w sensie może nie dużo, ale są fajne rzeczy do zrobienia. Lecimy robić dwie nowe dziarki. Ja się bardzo cieszę, bo już chodziły za mną jakiś czas i nie mogłam się zdecydować, czy robić, czy nie robić. I stwierdziłam, dobra, robimy. Jak już mam dwa tatuaże, to dwa kolejne nie zaszkodzą. Pamiętam właśnie, jak wszystkim zawsze mówiłam, że ja nigdy nie będę mieć tatuażu, że mi się nie podobają tatuaże na mnie, że w ogóle nigdy w życiu. A tu proszę. Chyba ja wolę coś zrobić, niż później żałować, że tego właśnie nie zrobiłam. Ja jestem cały czas w trakcie malowania się, także nie zwracajmy na to uwagi. Ale przyszła mi paczka. Boże, jak ładnie zapakowane! Jak ja uwielbiam, jak ktoś pakuje ładnie prezenty. Widzicie, jak ktoś się pięknie postarał. Bardzo dziękuję Benefit. Ja nie jestem najlepsza w otwieraniu paczek, ale postaram się to zrobić jak najlepiej. Mamy taki zestaw, holiday zestaw. Możliwe, że Wam go sprezentuję też, bo ja uwielbiam Wam robić prezenty i rozdania, także pomyślę jeszcze nad tym, bo te dwa produkty już posiadam, także zobaczymy. No. Też mam te rzeczy, także możliwe, że po prostu komuś to sprezentuję, ale bardzo dziękuję Benefit za takie śliczne prezenciki na święta. Więc to jest mój outfit na dziś. Wielka koszulka, baggy jeansy czarne i tyle. Mój outfit, mega basic, w ogóle mam strasznie brudne lustro, przepraszam Was za to. Ja zawsze mam taką schizę, że mi się ubrudzą rzeczy od tuszu, ubrania w sensie, dlatego ubrałam się na czarno. <laughs> Lecimy odbierać paczkę i co? I na tatuaż. Tak chyba. Mam prezent na Mikołaja i kalendarz adwentowy z minionkiem. Dobra, więc robimy opening.
No, tam nie ma zadania, czym się chwalić za bardzo.
No ale przecież ten, są śliwki w czekoladzie, to już jest według mnie bardzo dobry prezent. Musli sylwetkowe.
Zdrowe, nie?
<laughs> A co my tu mamy? Czekolada Oreo, moja ulubiona. Kinder Surprise. Tam jest jeszcze tak? W środku tam jest chyba.
No coś tam, no.
Balsam do ciała. Pył księżycowy, olejek do kąpieli.
Tak, przeczytałam opis, ale przeczytaj ten opis z tyłu, po prostu myślałam, że umrę.
Slay. Podaruj sobie chwilę.
Nie wiem, kto...
Sproszkowanego różowego kwarcu, Boże!
Ja nie wiem, kto po prostu załatwiał tego copywritera.
Ej, ale ciekawe, czy ma w ingredients na serio ten...
Nie mam pojęcia, ale zrelaksował mnie, jak czytałam to. No, na wizji.
Chciałem być sławny na chwilę.
Kot? Bo anioł? Aha, to jest worek.
No, bo nie daliby koty.
W dwójce jest anioł. O, wiadomo.
No ale opanuj się.
Ale przecież do szóstki muszę zjeść.
No ale jak to możesz jutro zjeść, nie?
No. Tu mamy bęben. Bęben. Teraz idę po przesyłkę. Muszę jechać. Ogólnie to, jak wiecie lub nie, o nie, pada na mnie. Zdałam jakiś czas temu prawko, także teraz mogę nagrywać dla was z auta. Co? No.
Na moją twarz w tym mieście, bo jestem ładny, a co dopiero jak będziesz. Pokaż mi coś, czego w innej nie widzę.
Pokaż mi coś, czego w innej nie widzę.
Ciebie mieć i z nimi tracić czas.
Mam nadzieję, że widzieliście mnie w teledysku Kacpra, jego nowej piosenki. Jeśli nie, to bardzo źle i idźcie oglądać. Super, super fajna przygoda w ogóle, bardzo mi się podobało i bardzo się cieszę, że mogłam wystąpić w takim czymś. I fajna piosenka w ogóle, w sensie strasznie wpada mi w ucho, więc się bardzo cieszę, że mogłam właśnie też wystąpić w takiej piosence, która mi się po prostu podoba. Mam nadzieję, że YouTube mi nie zrobi praw autorskich na tym filmiku i no dobra, jak coś to nie zarobię po prostu <laughs> na tym vlogmasie, nieważne. Co mam powiedzieć? Tatuaże jakie zrobię, zobaczycie sobie za niedługo, bo za chwilę tam będziemy jechać. Ja się ogólnie bardzo, bardzo cieszę. Ja się w ogóle nie stresuję tatuażami. Jak ja jechałam na swój pierwszy tatuaż, w ogóle nie stresowałam. Ja się w ogóle nie stresowałam i biodro mnie bolało, szczególnie właśnie na kości, bo miałam tak totalnie na kości robione te wisienki i to bolało, ale na przykład na żebrach byłam pewna, że też są, wiecie, no są kości <laughs> i byłam pewna, że na tych kościach też będzie boleć, a nic mi nie bolało, także mega spoko. Teraz będę robić dwa na ręce albo na plecach, muszę jeszcze zobaczyć, które miejsce będzie wyglądać najlepiej, więc tam nie powinno w ogóle boleć, także idziemy odbierać paczkę.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Do widzenia.
W ogóle jaka duża jest ta paczka, ja nie wiem, co tam w ogóle jest, nie mam żadnego pojęcia, bo ja nic nie zamawiałam ze Stradivariusa, także podejrzewam, że to gift od marki. Ładne.
Wiedziałam, ci to ładniej wycięła, jakbyś chciała zdjęcia robić.
<laughs> Nie no, spoko. Nie jest dobrze.
Że sprzęcik masz fajny.
No ja mam sprzęt.
Nie chcesz tego jakoś super wysoko, nie? Bo za nisko też lepiej nie dawać, bo tam masz już łokieć i to wiesz.
Nie, tak. No właśnie, nie, tak jak uważasz, że będzie najlepiej. Ja się zdaję na ciebie.
Dobrze.
No, tak mi się wydaje, że jest dobrze. Ładnie. Tak, jest okej.
Dobra, to super. Dobra, staraj się nie ruszać, jak coś.
Mhm. W ogóle nie boli.
Ty już silna kobieta.
Nic, nic nie boli.
Chcesz?
O, możemy tak zrobić, no.
To czekaj, tylko cię tu ładnie.
Coś tam było czuć, ale
Bardzo delikatna byłam. <laughs>
było serio w porządku. No bardziej mnie to biodro bolało kiedyś. Bardzo ładne. Mega ładne. Lecimy już z dziarki i tak mi się podobają, tak mi się podoba, serio, tak się cieszę. Także wracam do domku i będziemy odpakowywać paczki, bo tyle paczek mi przyszło, że to jest jakaś masakra. Wracam już do domu i patrzcie, ile paczek do mnie przyszło, a to jeszcze nie wszystkie, które <laughs> zamówiłam, także mega mi się podobają tatuaże, jestem tak podekscytowana, nie wiem, jak wam mam ten pokazać, o, chyba tak będę musiała. Zajebiste! Mega mi się podobają. Śliczne są i I'm so happy. O 16 jadę z kolegą na jakieś jedzonko, także nie będę teraz nic jeść. Otworzymy tylko te paczki, pokażę wam, co w nich jest i coś może przymierzymy. Mamy komplet dresów z Adidasa. Ja nie mam żadnych takich kompletów, nie no, mam komplety wyjściowe, nie wiem, co ja mówię. Stwierdziłam, że muszę sobie na zimę zdecydowanie kupić więcej takich dresowych kompletów. Ona będzie idealna, bo ona jest jakby taka ścięta, ale jest duża. Także się mega, mega cieszę. I ma przepiękny kolor. Taki właśnie zgaszona biel, kremowy. Nie, dobra, będą. Jakie zajebiste! No i zamówiłam sobie bluzę na Black Friday, dopiero teraz mi przyszła, więc trochę sobie poczekałam, żeby mi ją wysłali. Będzie dobra. Mega, mega mi się podoba. Ja ostatnio się przerzuciłam w ogóle na srebrny, bo mam na paznokciach srebrne, wcześniej też miałam srebrne paznokcie. Także teraz się przerzucam troszkę na srebrny, że będzie miało taką, wiecie, szorstką teksturę, jak niektóre bluzy, które mają lepszą jakość, większą gramaturę, to czasami są takie twarde i szorstkie, a ta jest mięciusia. Więc zamówiłam sobie takie spodenki, mega, mega wygodne, mięciutkie. No i do tego jest taki sweterek. Też wzięłam XS-kę, albo S-kę? Tak, też wzięłam XS-kę, bo on jest taki oversize'owy i wydaje mi się, że będzie w porządku. O, dobra, teraz paczka z Stradivariusa. To jest taki PR box, bo totalnie nie wiedziałam, że to dostanę. No i srebrne, także slay będą mi pasować do tej bluzy. I śliczne, śliczne buty, ale ja już widzę, że one będą mi na pewno za duże, bo to jest rozmiar pewnie 36. 37! Wysłali mi 37. Nie, no to będą na pewno za duże. Uhuh. A tutaj mamy, kochani, kiecka. No i ostatnia już paczka na dziś to Zalando. W Zalando zamówiłam głównie szaliki, czapki, rękawiczki. Takie zwykłe. O, nie miałam takich w kremowym kolorze. Zamówiłam też różową czapkę, bo zamówiłam różowy szalik i mam nadzieję, że trafiłam z kolorem, że są takie same. Bo jak nie, to będę musiała coś odesłać. Ja uwielbiam wszystko, co różowe, także mi się ta czapa podoba. Spójrzcie na to. Jest tak ciepły i w ogóle taki wielki, że ja się nim mogę cała okryć i być tak ciepło w zimę. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Jest śliczny. Mój znajomy Wojtek ma sklep z butami. Jeśli to oglądasz, to ci pozdrawiam. I dał mi w prezencie od marki takie danki. Właśnie w takim zgaszono-fioletowym kolorze. I tak mi się idealnie udało wycelować, że to jest praktycznie ten sam kolor. Więc będę miała matching szalik. <laughs> Matching szalik do butów. Także się bardzo, bardzo cieszę. Uważam zakupy za udane. A gdzie idziemy? Na sushi czy gdzie?
No właśnie, gdzie masz ochotę?
W Tarnowskich Górach nie ma nic innego niż sushi.
<laughs> Jest albo sushi, albo brick.
Albo Sapori, albo coś tam, no.
To obojętne totalnie.
Chodźmy na makaron.
Makaron?
No. Bo w ogóle wiecie, że się otwiera nowe sushi w Tarnowskich Górach?
Wiem, ale tylko na odbiorę.
I potem ci pokażę tatuaże i zrobimy reakcję. Nagramy reakcję.
Dobra, dobra.
Ja bym zjadła makaron albo właśnie pizzę, bo ja dawno nie jadłam.
Ej, taki makaron w sumie.
No, bym zjadła.
Sapori?
No w Sapori albo w Briku tam u góry. Tam jest to dalej.
Ej, w briku taki vlogmas nagrywasz?
Tak. To jest Kasper.
A co mam zrobić?
<laughs> Musisz się przywitać.
Ejo.
To jest Kasper. To jest najbardziej awkward rzecz, nienawidzę tego robić. Ale przynajmniej jak jesteście z kimś, to jest raźniej. Dobra, jesteśmy właśnie w restauracji i będziemy jeść makaron i pić herbatkę. Slay! Ale vibe!
Zapraszamy po zdjęcie z Mikołajem.
Ej, dobra, zróbmy.
Chcemy bardzo.
Zmieniliśmy lokalizację z Kacprem na inną restaurację, na lepsze desery i mamy nadzieję, że będzie lepiej i smacznie. Ale stwierdziłam, że jeszcze na szybko pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam. Także no tą bluzę już Wam pokazywałam wcześniej. Mega ładna, mega, mega mi się podoba. Jestem zadowolona strasznie z tej bluzy. Boże, jaki wygodny dresik. Mega, mega wygodny. Bardzo mi się podoba bluza, bo jest taka właśnie fajna, duża, ale ma taki ścięty krój. Dobra, czas na puchaty zestawik, który bardzo, bardzo mi się podoba. Tylko głupio leży strasznie w kroku. Ale i tak go zostawię, bo jest mega wygodny. Okej, ubrałam teraz tą sukienkę i ja nie wiem, czy ją się tak nosi. W sensie wydaje się być bardzo ładna, ale kurczę, muszę <laughs> znaleźć na Stradivariusie, jak się nosi tą sukienkę, bo powinna być w ten sposób, ale ona mi zaraz spadnie. W tamten sposób lepiej mi leżała, w sensie mam wrażenie, że ona mi zaraz spadnie, ale ogólnie sukienka bardzo ładna. On tu po prostu jest za duży, ten pasek tu. Ale sukienka bardzo ładna. Wydaje mi się, że to by było na tyle z tego vloga. Ja idę się teraz kąpać, ogarniać i będę szła spać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o moich nowych dziarkach. Na Instagramie jeszcze ich nie pokazywałam, bo właśnie czekam, <laughs> aż dodam tego vlogmasa. Widzimy się w następnym vlogmasie. Mam nadzieję, że uda mi się jak najszybciej jakiś nagrać i co? Miłego dnia, miłej nocki, zależy kiedy to oglądacie. Pa, pa!
Da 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 da, making our Christmas memories.